Profesjonalnie.
O, o, o. O.
O, ja też tak chcę.
Kolejne. Kolejne.
Ja też tak chcę.
Chyba dzwoni kurier. Tylko szkoda, że tym razem kwiaty wylądują w kuble. Dobrze wiem, co pani czuje. Wiem, co pani czuje i chyba to rozumiem. Dzisiaj zostaję w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostaję w domu, ale list mam, list mam, mam, mam. Zacząć o 12. Nie, o 11 na początku mieliśmy zacząć nagrywać. Gawron mi pisze, zmieniamy porę na 12. Ja mówię, dobra, będę na 12, chodź tu. Będę na 12. Przyjechałem 11:45, bo ja zawsze wolę być wcześniej. Gawron mi pisze, że on o 12 już wyjeżdża z chaty, czyli już jest przedłużenie. Zgadnijcie, o której był. Był o 12:50. Mało tego, słuchajcie. Mieliśmy nagrywać telefonem z naszymi mikrofonami krawatowymi. Ja się pytam Gawrona, biorę, daję mu te mikroporty, żeby sobie wszystko przetestował. Co się okazuje, że nie działa. Dlatego przyjechaliśmy tutaj do sklepu Belki, żeby wszystko było dobrze. No i mieliśmy dzisiaj nagrywać dwa odcinki, a wyszedł jeden. Także teraz mikro jest słabe, ale zaraz dźwięk będzie lepszy, wchodzimy i kupujemy to, co trzeba.
Nie, nie trzeba. Dobra.
Idziemy do centrum nagrywać?
No.
Jak zygzak McQueen tutaj lecę, złoty złotą kietę.
Moja suczka w Porsche 911.
Jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
Life is highway, I'm gonna drive it faster.
Biorę to pieprz, biorę ten sód, bo tu mamy szwedzki stół.
Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus.
Ładna, ładna masz make-up.
Ma
Ty ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę dżinsy i jak to mówi wujek.
Ale dupeczka.
Peczka. I like it, like it. I like it.
Sneakers.
Drugiego nie będzie, nie jestem pijany, ja jestem al dente, nie robię pieniędzy, ja robię pengę, nie patrzę na zyski. Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak zygzak McQueen tutaj lecę, złoty złotą kietę.
Moja suczka w Porsche 911.
Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
Life is highway, I'm gonna drive it faster.
Się friz, to powiedziałabyś na nockę u mnie. Mógłbym kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley, korona na głowie.
Korona w sukience.
Robię kawałek, gdy robię se fit. To kolejną fakturę, bo fit musi się zgadzać jak podatek PIT.
Urząd bierze procent za każdy mój beat.
Jestem friz, czuję się jak król. Czasami jestem w porcie.
W portfelu nigdy nul.
Nigdy nul.
Nie, nigdy nul.
Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Zygzak McQueen tutaj lecę, mam złoty tok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it.
I'm gonna drive it fast,
Mam mój style i trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mis, głowa nie jest pusta. Bardzo ładna jesteś, naturalne usta.
Luz mam zygzak, ej, jak zygzak, jak zygzak, jak zygzak.
Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak, jak zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Nie, policja, nie, nie goni. Nie, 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 policja, nie. P, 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 P. I śpiewam tak jak
Zygzak McQueen tutaj lecę, mam złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
Life is highway, I'm gonna drive it fast. Oh. Pytacie się, czemu Tony w piękny letni dzień nosi bluzę? Dlatego, bo jesteśmy w Biedronce, czy tam w Lidlu i jest mi zimno.
Pićko, pićko jakieś. Jakieś pićko.
Ale procentowe czy nie? Nie.
Nie. Było tutaj driftem leci pani tutaj bokiem. Wodę będziemy mieli, to jakąś kolkę możemy wziąć, no, soczek jakiś.
Soczek, kolkę? O kur... Dobra.
Umyjemy się, tak, ale i tak ci moczę włosy.
Wszystko moczcie! Nester,
Ej, mordo, ona miała dobre przeczucia.
Prześwituje?
No nie, przeczucia dobre miała, właśnie.
A!
No! Mordo, różowe światło! Mójka się kąpie pod prysznicem i co jeszcze?
Co stało?
Chodźcie, recenzja szans.
No to już wygląda na nieco porządniejszą, ale też te deski jakieś, no widzicie, zobaczymy z drugiej strony. No tutaj już można było wejść. Kurwa boję. Dobra, to nie. Dobra. Co wy to robicie?
Pod film, wszystko pod wyświetlenia, stary.
Ale jajo mi zrobiło oro z głowy. Z włosków, masakra. Ale dobra, fajnie, było warto. W sensie śmieszne, śmieszne. Bardzo mi się podoba ogólnie ten live. Boruję w uszach. Podoba mi się ten live. Dużo lepiej wyszedł niż ostatni, nie?
No.
Tak mi się wydaje. Nie, bardzo fajnie.
O wiele lepiej jest.
Ja jestem mega zadowolony z tego. Tych dwóch jest najlepiej. Tych dwóch rządzi. <laughs> Nie, ogólnie mega fajnie. Mega fajnie. Częściej musimy. W ogóle ja mega lubię tych ludzi.
No, oni są mega spoko.
Co mam powiedzieć? Jeżeli będą oglądali ten odcinek, to powinno im być teraz miło.
No. Na pewno.
Nie wiem, co no to w piździe.
Sportowiec.
No tak. Tony!
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba. Pójdę w ogień, jeśli będzie trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Typy chcą mnie zabić, ale chuj z nimi! Siema.
No już trudno.
16!
Pani musi
Ej, ej.
I got hoes calling young nigga fuck. Where's Ali with the motherfucking dog? Why we ballin' like a motherfucking bro, like a motherfucking bro.
Źle słuchawki chyba podłączone.
Proszę?
Słuchawki.
Można to słyszeć?
No, chyba masz może niedociągnięte.
O Jezu. Przepraszam.
Nic się nie dzieje.
Pozdrawiam. Cześć.